Hej, cześć, siemanko, jestem qwoczka yt, a w dzisiejszym odcinku zagram w Brawl Stars. Zapraszam do oglądania. Właśnie wezmę rzeczu ze podwajacze żetonów za darmo. No, tutaj mam takie, takie skinki. Okej, może dzisiaj zrobimy Big Boxa. To otworzymy sobie. Okej, więc oglądajmy. Yy, grajmy. Albo oglądajcie. Okej. Biorę Nitą, bo mam misję. Okej. To ja zrobię cięcie, bo muszę przełączyć internet. Okej, ja już jestem. Chyba przegrałem. O, wywaliło mnie. Brawl Stars. Oj, oj. Z tym Brawl Stars to... Okej. Ja będę mówił trochę głośniej, bo możecie nie słyszeć. Okej, to może zaproszę Pro Christiana. Co ja zrobiłem? O, huki. Jakieś huki tam gra. A. O, zagramy sobie w tą tu. Więc grajmy. Muszę... Mam osiemnastu zawodników, to już robiłem tą misję z solo w innych odcinkach, ale jeszcze tego nie zrobiłem. Okej, może będzie pierwsza osoba zabita? Uwaga, jest! Już mam dziewiętnaście, może zabiję jeszcze kilka osób. No i bierzemy. A nie, nie bierzemy. O, może nie. Nie, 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 nie. Okej, wziąłem sobie jakby co miśka. Ja bo jeszcze nie używałem w ogóle gadżetu. Okej. Mam drugiego killa. Okej, zatrzymałem go, więc... Aj! Aj, aj, aj. Nie, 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 nie. Trzy tysiące! Co chłop robi? Okej, ale wezmę sobie tu soczek i będę wszystkich bił.
Okej, pokażcie się lamusy. O, tu jest Dynamike. Okej, po cztery tysiące. Teraz może wygram. Jackie. Ja to biorę. Ha. Prze- przegra. Będę miał pierwsze miejsce. Nie wiem, co ja zrobiłem właśnie teraz, ale dobra. Może ją dogonię. Nie wiem. Jest! Nie! Jest! Okej, wygra... wygraliśmy tą gierkę. Czy już będzie koniec? Jedna osoba. Okej. Czy będzie? Nie, nie będzie. Jest! Co, otwieramy teraz, czy później? Dobra, otwieramy teraz. Uwaga! O, jest trzy. jedenaście punktów do Karla, dwanaście do Bula i nie ma nic. dwadzieścia do Bo. Ale jest kasa, bo ja kasy potrzebuję i to jeszcze stówka. Popatrzcie, co ja tu mam. Muszę ulepszyć. Patrzcie, jak mi mało brakuje. Może z tą klarnet. O, mam tu kasę, to może... Nie, nie będzie, co nie? Czekajcie. No, nie będzie. Będę musiał jeszcze do Megaboxa chyba otworzyć. Nie wiem. Albo będzie jakaś za darmo tu. W sklepie. Albo kupię teraz tą. Nie wiem, kupować? Dobra. Dwa big boxy. Jest siedemdziesiąt i co będzie? Nie ma nic. Ajajaj. Ale mogę ten. Yeah. I mam drugą postać na Star Powerze. Mam tutaj Nitę. Tutaj mam całą wymaksowaną. Oh yeah. Okej. To może zagramy jeszcze jedną gierkę. Skończymy, yy, bo na pewno zabiję jakąś jed... na pewno zabiję jedną osobę. To skończymy już ten. Może jego zabiję. No! Yeah! Już, już dostanę kaskę. No, żetony. O, tylko wezmę Cuba. Bibi idzie. Bibi idzie. O nie, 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 nie. Przegram to.
Wiedziałem! Nie no. Ale ma ta Bibi szczęście. Ale ja skończyłem. No i dwieście pięćdziesiąt. Okej, to na koniec chyba dzisiaj. To ja byłem Kwoczka, do następnego. Pa!